Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wysłuchaliśmy pana premiera i jak zwykle dowiedzieliśmy się, że jest dobrze, wszystko pod kontrolą. Prawda jest taka, że jest źle i będzie gorzej. Pan premier postanowił dzisiaj zrobić cyrk na mównicy, pokazywać coś z tabletu. Ja życzę, panie premierze, żeby pan miał taką werwę walczyć z wirusem, jak ma pan tutaj odpowiadać posłom i posłankom. W całym kraju brakuje łóżek, a wy mówicie, że się nic nie dzieje. Wczoraj w Krakowie pan Roman spędził siedem godzin w karetce, jeżdżąc od szpitala do szpitala. W Warszawie osiemdziesięciotrzyletnia pani Barbara z Warszawy dowiedziała się, że na test może liczyć w piątek. Dziś jest środa. Nie ma sprzętu, a personel medyczny pracuje praktycznie bez snu. Umierają setki ludzi i nie tylko na COVID. Zapomnieliście o innych. Kazaliście odwoływać operacje. Ludzie umierają, a wasi politycy mówią, tak musi być. To prawda. Śmierć nie wybiera, ale prawdą jest, że ludzie umierają przez was. Wszyscy przez ostatnie miesiące mówili, że obawiamy się scenariusza włoskiego. Tyle że wy zafundowaliście Polakom scenariusz polski. Mieliście pół roku na to, żeby się przygotować. Nie robiliście nic. Zamiast pracować, kłóciliście się, kto obsadzi więcej ministerstw. Przez cztery miesiące robiliście rekonstrukcję, bo pan Zbyszek pokłócił się z panem Mateuszem i trzeba było to jakoś pogodzić. Zachowywaliście się jak dzieci w piaskownicy. Utopiliście siedemdziesiąt milionów w wyborach, które się nie odbyły. A dla porównania budżet Głównego Inspektoratu Sanitar- Sanitarnego, kluczowej służby do walki z pandemią, pięćdziesiąt milionów rocznie. Sami nie pracowaliście, ale nie chcieliście też liczyć na innych. Lewica wielokrotnie dawała wam projekty. Z tej mównicy zgłosiliśmy ponad tysiąc poprawek. Daliśmy wam plan Bezpieczni przed drugą falą. Proponowaliśmy sto tysięcy testów dziennie. Nie potrzeba. Otwierać punkty dostępowe w całej Polsce. Nawet mapę zrobiliśmy. Po co to zrobiliście? Panikujecie. Dwa miliardy na służbę zdrowia. A wy co? Oddaliście to na telewizję propagandową. Chcieliśmy szkoleń dla personelu, przekwalifikowania lekarzy. Słyszeliśmy, panikujecie. Apelowaliśmy o zakup, refundację szczepionek dotyczących grypy. Dzisiaj pan premier powiedział, mamy ich sporo. Zobaczymy za dwa tygodnie. Proponowaliśmy świadczenie kryzysowe dwa tysiące sto złotych. Ale po co? Ci, co tracą pracę, niech tracą, jak sobie dadzą radę. Chcieliśmy w końcu, żeby szkoły przygotować w taki sposób, żeby nie musiały dzieciaki się martwić, ich dzieci i dziadkowie, że się będą zarażali. E, tutaj pan minister siedział do tej pory. Nie, no wszystko w porządku. To tak w porządku, że pan dzisiaj musiał statystyki pokazywać. Pan, panie premierze, mówił, że wszystko jest w porządku. Czy pan się tego nie wstydzi?
Czy pan naprawdę ma sumienie mówić Polakom, że jest tak dobrze? To dlaczego jest tak źle? Kiedy Polska stoi nad przepaścią, apelujecie o rozwagę. Pan dzisiaj z tej mównicy mówił o solidarności. Niestety zasady wyznaczyliście dla ludzi zwykłych. Sami jesteście elitą i zbudowaliście tutaj państwo dla siebie. Wy nigdy nie będziecie spędzać czasu w kolejce po test. Wasza karetka zawsze będzie miała gdzie podjechać. W szpitalu zawsze będzie dla was łóżko i respirator. Wy nie znacie słowa solidarność, o którym pan tu mówił. Umiecie myśleć tylko o własnym interesie. Panie premierze, czy pan wie, że na całą Polskę jest tysiąc czterysta karetek? Za to pana rząd, instytucje państwowe dysponują czterema tysiącami limuzyn. Karetki ratują życie, a limuzyny co ratują? Czy pan wie, że zakażonych koronawirusem od początku jest ponad tysiąc lekarzy, ponad trzy tysiące pielęgniarek i położnych? Zamiast dziękować medykom za ich poświęcenie, próbujecie zrzucić na nich odpowiedzialność za swoje błędy i głupotę. Tacy jesteście. Z kryzysu chcecie wyjść, zwalając winę na innych. Wczoraj na polityków z opozycji, kilka dni temu na lekarzy, a zaraz powiecie, że to wina chorych. Tylko niech pan doda, że może dlatego, że nie jedli jabłek. Ale to wy zawiedliście, nikt inny. To, że miliony polskich rodzin stracą członków rodzin, to wasza wina. To, że setki tysięcy tracą pracę i nie będą miały na czynsz, to również wasza wina. Za wasze błędy, za wasze zaniechania i waszą arogancję dziś płacą Polki i Polacy. Ale kiedyś przyjdzie czas rozliczeń i zostaniecie rozliczeni za wszystkie słowa, za nieodpowiedzialność, za brak strategii, za brak pomysłu, jak walczyć z koronawirusem. Rząd nie potrafi zapewnić bezpieczeństwa swoim obywatelom i nie nadaje się do rządzenia. I to jest fakt na dzisiaj. Rząd, który naraża zdrowie i życie swoich obywateli, powinien trafić pod sąd. To jest prawda o ostatnich sześciu miesiącach. Dlatego składamy wniosek formalny jako klub Lewicy o odrzucenie tej smutnej, banalnej i nieprawdziwej informacji premiera. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.